Dobra, czyli że nie dość, że nauczyciele mnie to siłą wysłali, to jeszcze usiąść normalnie nie mogę. Za moich czasów nie było również dywanu, a nikt nie narzekał. Gocie, ja ci dam z nauczycielem dyskutować do tablicy. Spadaj, wiedźmo, mam cen zawołać? Że co proszę? Nie wysyłamy żadnych grzechów po angielsku na nauczyciela. Punkt czwarty regulaminu się kłania. A co mnie niby regulamin obchodzi? Nie podpisywałem go. Dosyć tego smakujo. Słuchaj no. Ci gówniarze są już wystarczająco zdemoralizowani i ja nie pozwolę, by ten wskaźnik się zwiększył. Zrozumiano? A co mi zrobisz? Eee! Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Zakaz spóźniania się też jest w regulaminie gnojku. Regulamin szlamin nie będzie żadnego skazywać, słucho. Nie obrażamy regulaminu klasowego, ty bezczelnego gówniarza na miejsce! Nie! Eee! Dobrze, no i jak było? No skandalicznie źle. Odkąd jesteśmy w tej szkole, staramy się, by gazela to nas najbardziej nie znosiła. A tu przychodzi jakaś emogotka i tak ją wkurwia, że przy niej to jesteśmy jakimiś kujonami. No tak to zdecydowanie nie może być. Chyba wiem, o co chodzi. W takim wypadku pozostaje nam tylko jedno. Co? Przebić ją. Zostaw suba, bo do końca tego roku planuję dobyć pięćdziesiąt tysięcy.